Cześć, jestem Monika i witam Cię na moim kanale i zapraszam Cię na dzień ze mną. Mam w Paryżu gości, a w sumie dwie gościnie. I lecimy na shopping. Najpierw idziemy do takiego cudownego miejsca, czyli przepraszam, <laughs> rozpraszam się, Officine Université, aby sprawdzić, czy nam się uda w ogóle wejść. Będziemy stali w dłużej kolejce, ale idziemy sobie spersonalizować pomadki. Także chodźcie z nami, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dzisiaj mamy festiwal na Abbesses. Proszę zobaczyć, tutaj jakieś rękodzieła. Torebeczki z jeansów, z chipsów, prawie jak Balenciaga. Tak, tak, dokładnie. Mała zmiana planu. W połowie drogi zmieniamy destynację i jedziemy najpierw na pchli targ. Tak? Ucięłam sobie znowu czoło. <laughs> Ale dostanę pozwolenie na udostępnienie cię.
Tak.
Dobrze. <laughs>
Na razie się schowam, ale jak tam wlezę, to wiesz.
Masz to nagrane.
Tak, mam nagrane jak coś.
Tak. Nie, ja wszędzie też się pokazuję, więc nie ma problemu.
Bardziej na Instagramie i tak widać cię często udostępniam, więc tak. A my właśnie zmierzamy na Targ Staroci. Mamy weekend, więc idziemy na Targ Staroci. Jeden z takich najbardziej popularnych. Miałyśmy jechać najpierw do sklepu, ale się okazuje, że ten akurat konkretny Targ Staroci, poczekajcie, skręcamy w prawo. Ten konkretny Targ Staroci mamy do 14. Sklep Officine mamy dłużej, więc najpierw Targ Staroci, później jeszcze jedno miejsce, do które zobaczycie, jeśli będziecie dalej oglądać tego vloga. A później właśnie na sam koniec Officine, więc idziemy, szukamy Targu Staroci. Przyszłyśmy na targ i widzimy, że troszeczkę już się jednak zbiera, czyli tutaj na plac przepraszam, napiszę wam nazwę, bo nie mam pojęcia, jak się nazywa ten targ dokładnie. Ale w każdym razie tutaj najlepiej przyjechać samiutkiego rana. O, coś poleciało, coś się zbiło komuś. Ale jeszcze jakieś tutaj, proszę. To jest taki typowy właśnie ze starociami, bo w Paryżu poza takimi właśnie pchlimi targami, jak to się śmieje, taka sąsiedzka sprzedaż. <laughs> Taki pchli targ trochę na zasadzie, że okej, Ktoś miał w piwnicy i nazbierał i przyniósł, to jednak są też takie profesjonalne, gdzie już tam nie tylko starocie, ale też i jakieś renowacje, jakieś vintage i tam wtedy te ceny są o wiele wyższe. Ja bardziej wolę takie właśnie tutaj, jak wyglądają jak taka wyprzedaż sąsiedzka. Także zobaczymy jeszcze, co tu zostało nam do obejrzenia. Byłyśmy na pchlim targu, ale niestety nie dość, że późno, bo był do 14, my się pojawiłyśmy tam za 15 druga. To, no ale dziewczyny znalazły jakieś fajne rzeczy, które sobie zakupiły, także super. A teraz idziemy niedaleko, bo na ulicę Rue... Czekajcie, zaraz sprawdzę. Himon. Napiszę Wam tutaj. To jest jedna z ładniejszych, taka fotogeniczna bardzo uliczka, więc idziemy tam w wiadomym celu, aby porobić zdjęcia. Ładne zdjęcia. Ja się śmieję, że to taka trochę, przynajmniej na zdjęciach widziałam, że wygląda jak taki Notting Hill, więc zobaczymy, jak to w rzeczywistości wygląda. Idziemy!
A korzystając z okazji, polecę Wam jedną pozycję, która znajduje się często w kawiarniach. Jest to tak zwana café gourmand, czyli kawa dla łasucha i składa się ona z kawy oraz trzech wybranych przez kawiarnię deserków. Są to mini desery, ale cenowo wychodzi to naprawdę super.
Była przerwa na kawę, teraz lecimy dalej. Może w końcu uda nam się dotrzeć do tej najbardziej kolorowej ulicy w Paryżu. My sobie utknęłyśmy.
Ile punktów?
50.
Najwięcej, tak?
Tak. Udało nam się w końcu dotrzeć do pięknej ulicy. Tutaj zaraz napiszę Wam nazwę, bo nie chcę kaleczyć <laughs> tego pięknego języka, ale zobaczcie, jak tu jest pięknie. Są te uliczki kolorowe, żółte, niebieskie, zielone, różowe, no bosko. No oczywiście jest bardzo dużo osób, więc jeśli jesteście chętni na przyjście w takie miejsce i zrobienie sobie zdjęć, to pamiętajcie, że jednak to jest bardzo <laughs> turystyczne miejsce i może być bardzo dużo osób. No nawet wychodzi nam troszeczkę słońce dzisiaj, więc jest szansa, że cykniemy fajne zdjęcia, bo oczywiście razem z dziewczynami będziemy próbowały zrobić jakieś piękne zdjęcie.
Jak coś, to oczywiście będę się chwaliła efektami. Trzymajcie kciuki. Proszę Państwa, sesja fotograficzna tutaj. <laughs> Się nie dziwię, bo ładnie.
Ja obwieszony jak cygan.
<laughs> Ale jest naprawdę, powiem Wam, że ta uliczka jest naprawdę piękna. Jeszcze trochę słońca, żeby nam wyszło, to naprawdę byłoby przepięknie. I da się wcisnąć w kolejkę też te zdjęcie. Halo, ja też. <laughs> Okej, właśnie lecimy w kolejne miejsce. Już zaliczyliśmy właśnie tą piękną ulicę, która jest za mną. I słychać osoby, które jadą z walizkami, a teraz lecimy dalej. Wybieramy się do Officine i mam dla Was polecajkę, aplikację Citymapper, która pomoże Wam znaleźć w Paryżu, ale nie tylko w Paryżu, miejsce i sposób, jak dojechać w dane miejsce. To akurat musi złapać internet, ale zobaczcie, wpisaliśmy adres, wybieramy, czym jedziemy, pokazuje nie dość, że jak dotrzeć do metra, to jeszcze właśnie też super sprawą jest, że pokazuje nam, w jakim kierunku jedziemy, ile przystanków. Naprawdę super aplikacja, polecam Wam, jeśli podróżujecie po Paryżu, bardzo Wam się to przyda. Także my lecimy na metro numer 1 i widzimy się pewnie już przy Officine. Jak jest słońce, to od razu inaczej człowiek funkcjonuje, od razu ten Paryż inaczej wygląda. <laughs> Mamy weekend i mamy mnóstwo turystów na mieście. I właśnie dochodzimy do Officine. <laughs> I już widzę kolejkę. Niestety tutaj jeśli chodzi o Officine, to muszę od razu Wam powiedzieć, że kolejka jest po dwóch stronach.
I w tamtą stronę.
I dotarłyśmy pod Officine Universelle Buly.
Ta nazwa, nie umiem jej wymówić do końca. I stoję sobie w kolejce. Za mną parę osób, przede mną parę osób i nie wiem, czy widzicie jeszcze tam. Więc pewnie kolejka tak na godzinkę czekania. Zobaczymy. Mamy godzinę równo 17 i zobaczymy, o której wejdziemy do środka. 40 minut za nami, tak? Która jest? 17:40, a my dalej po tej stronie, po tej złej, tam jeszcze tam. Ale dwie osoby przed nami. Jest szansa, że w godzinę się uwiniemy. Przecież to samo mówiłam pół godziny temu, nie?
No.
Jest mały sukces, stoimy w kolejce po drugiej stronie. <laughs> Po 50 minutach czekania, więc mamy nad sobą, nie wiem, czy będzie widać, nie będzie widać, ale... A, chociaż nie, widać już pierwsze produkty. Mydełka.
I tu Was przepraszam za format <laughs> nagrania, jest to w pionie, ponieważ miałyśmy bardzo mało czasu wewnątrz. Weszłyśmy tam dopiero o 18:30 i miałyśmy dosłownie parę minut, aby wybrać produkt, wybrać, jak chcemy go spersonalizować, no i wtedy oczekiwanie na personalizację. Gdybyśmy nie wyrobiły się w ciągu, nie wiem, 10-15 minut, musiałybyśmy przyjechać na następny dzień, aby odebrać nasze zamówienie, czyli to jest kolejne 2 godziny czekania w kolejce. Nie chciałyśmy ryzykować, dlatego jak tylko udało nam się wejść do sklepu, szybko pobiegłyśmy znaleźć wolnego sprzedawcę, abyśmy mogły wybrać, spersonalizować swoje produkty. No i właśnie tutaj zaraz zobaczycie, jak to wyszło.
Mais je sais pas c'est à qui. Tak. Beautiful.
Oh.
Amazing.
We can take? Yeah. Thank you. It's beautiful. Next. A, udało się, my już po zakupach w Officine. Officine mijamy tam i mam w domu, jak dojadę do domu, to pokażę Wam, co mi się udało kupić. Ja jestem bardzo szczęśliwa. O, pardon. Pieska zdeptałam. Ale mam takie. <laughs> Dzień dobry. Witam Was w drugim dniu. Wczoraj się nie pożegnałam. Trochę powiem Wam, że miałyśmy inny plan na wieczór, ale wróciłyśmy do domu i padłyśmy. Także trochę nam się plan zmienił. W związku z tym właśnie też... <laughs> Sorry. W związku też pomyślałam, że po prostu przedłużę tego vloga na dzień dzisiejszy. Także witam Was w kolejnym dniu, na moim vlogu kolejnym, a czyli kolejnym, tym samym. <laughs> W każdym razie witam Was, lecimy, jest niedziela, jest słonecznie, a my lecimy na pierwszy targ, pchli targ. Zobaczymy, pokażę Wam, jak dzisiaj to wygląda. Jest dość wcześnie, jest godzina 10:40, więc jest szansa, że... O, pieseczki. Więc jest szansa, że Nie zamknął go nam od razu, tak? Wczoraj byliśmy troszeczkę za późno, ale dzisiaj myślę, że już będzie super, więc lecimy. I udało nam się, trafiłyśmy na pchli targ. Jest bardzo duży, jest wzdłuż całej ulicy. Także idziemy szukać perełek. Dziewczyny już <laughs> poszły szukać w ubraniach, a ja idę. O, na przykład mi się podoba już jedna perełka. Ja lubię takie rzeczy. A my już w metrze, bo lecimy na kolejną miejscówkę z kolejnym targiem staroci, więc lećmy. Okej, nasza kolejna lokalizacja jest w okolicach Gare de Lyon. Za mną jest właśnie ten Gare de Lyon. A my się kierujemy. W sumie tak naprawdę to jest ten sam targ, który wczoraj odwiedziłyśmy, ale byłyśmy tam za późno. Dzisiaj jest o wiele wcześniej, więc mamy nadzieję, że po prostu więcej wystawców będzie i będzie więcej punktów do kupowania. Także lecimy. Dzisiaj ja przejęłam aparat Marty i trochę cykam fotek. I teraz muszę nadgonić, bo dziewczyny poszły dużo do przodu, a ja biegnę za nimi. Żeby mi nic nie rozjechało, biegnę. Jestem. <laughs> Mamy tutaj i warzywa, ale też po drugiej stronie już Przepiękne słońce dzisiaj mamy. My już po kolejnym targowisku. Chyba tutaj się nic nie udało kupić, więc idziemy na kolejne, a że jest 30 minutek spacerem od stąd, to się idziemy przejść na spacerek.
Im dalej od centrum, tym architektura się zmienia. Nie mamy już tutaj typowych kamienic Haussmanna, mamy tutaj tak zwane zwykłe bloki, budynki. Także zobaczcie, jaka jest różnica.
Czuję się całkowicie jak w Paryżu. Jestem przyzwyczajona do takiej betonozy, a tutaj las, las w środku miasta. Znaczy w sumie to na obrzeżach miasta, ale zawsze coś. I dotarłyśmy, ale jest jakiś malutki ten targ. Zobaczcie. A ja już znów w lesie, bo właśnie biegniemy na metro. To ten targ był taki malutki, wyglądał jak taka sąsiedzka wyprzedaż, bardziej było bardzo klimatycznie fajnie. A my teraz lecimy na metro i jedziemy chwilowo do domu na odpoczynek, a dalej zobaczymy, co będzie, gdzie nas fantazja poniesie.
A my już po drzemce. Właśnie lecimy dalej w miasto. Odpoczęłyśmy sobie, wypoczęłyśmy trochę drzemka, ogarnięte znowu i idziemy eksplorować nocny Paryż. <laughs> A tak serio to lecimy sobie zobaczyć wieżę Eiffla o zmroku. Widziałyśmy ją z... Znaczy ja już ją tyle razy widziałam, ale moje dziewczyny widziały ją świecącą tylko z wzgórza Montmartre, więc jedziemy pod nią. Pewnie jakieś foteczki porobimy. Też Wam pokażę ją, więc, bo moim zdaniem świecąca wieczorem robi wrażenie. Szybka sesja zdjęciowa pod Moulin Rouge. Robi mi zdjęcia.
Bo tu ładnie świeci z tego, chodź.
Fotograf mi uciekł, halo. Z błyszczącą wieżą Eiffla żegnam się z Wami w dzisiejszym dniu. Dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia w następnym vlogu. Buziaki!